Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku Q&A na kanale. I słuchajcie, pod ostatnim odcinkiem chyba nie pojawiły się żadne pytania. Nie wiem czemu i wszystkie pytania mam z Messengera, co mi pisali. Niektórzy widzowie, z którymi mam kontakt, a właściwie to jeden widz, z którym mam kontakt. Mam ogólnie kontakt z kilkoma widzami, no ale wiadomo, o co chodzi. Tylko jeden mi napisał na Messengerze. Natomiast wszystkie pytania są po prostu od innych kumpli. No nie wiem, jak tak się złożyło, ale piszcie te pytania również śmiało w komentarzu. Tyle ile będzie, tyle będzie po prostu. Śmiało piszcie, nie krępujcie się. I przejdziemy od razu do pytań. Pierwsze pytanie, czy lubisz czytać książki? Nie jestem fanem czytania książek, nawet Harry'ego Pottera, z którego jestem, można powiedzieć, nawet fanem tego filmu, to też jakoś za bardzo nie wciągnęło mnie to, żeby czytać nawet książki z tego. Coś tam przeczytałem, ileś tam stron, ale nigdy całej. Drugie pytanie. Ile masz wzrostu? Około 1,75 m, 6, coś takiego. Trzecie pytanie, czy nagrasz serię z Gothica? Nie, seria z Gothica na pewno się nie pojawi. To jest pewne. Grałem parę razy w Gothica, nie chyba dwójkę. Zapomniałem, może tak, <laughs> ale na kanale nie chcę tego nagrywać. Czwarte pytanie. Czy potrafisz układać kostkę z Rubika? Nie czuję się w tym dobrze. Raczej nie potrafiłbym ułożyć. Może jakaś jedna taka ściana, maksymalnie dwie ścianki takie, ale żeby co ułożyć, to byłby problem. Jakoś nie widzę siebie w tym. Piąte pytanie. Czy nagrasz Slendera? Tak, chcę nagrać Slendera. Nie wiem jeszcze kiedy. Tego nie będę mówił, ale na pewno będę chciał zaskoczyć taką serią. Chcę nagrać Slendera na pewno. Wiem, że taki horror by się przydał na kanał. Szóste pytanie. Czy będziesz kontynuował serię ze Snipera Elite 3? To napiszcie w komentarzu, czy chcecie. <clears throat> Ogólnie jakoś ta seria nie cieszyła się zbyt jakąś takim... Nie było wyświetleń jakoś nie wiadomo ile, dlatego między innymi przez to skończyłem nagrywać tą serię, a ona była zanim jeszcze, nie pamiętam ile już wtedy było widzów, nie będę gadał głupot. No ale sporo czasu, kilka miesięcy temu był ostatni odcinek. A nie przypadkiem, czy już nie około rok to będzie, nie wiem, no ale nie no, jakbym powrócił, to chyba bym musiał to zacząć od nowa, ale to już zależy od was. No i siódme pytanie. Czy długo myślałeś nad nazwą kanału? Właściwie to nie.
Teraz dokładnie nie pamiętam, ale może chwilę. Postanowiłem, że zrobię sobie takie Marcel jako imię, do tego Games, jako wiadomo PL, że z Polski. No, jakoś tak za długo nie myślę na tym, ale może chyba raczej z tego co pamiętam to nawet i krótko. Ósme pytanie, czy masz zwierzę? Mam papugę, ale jeszcze będę chciał psa, wiem, że o tym mówiłem w jakimś nawet odcinku, nawet może w kilku odcinkach. Ale jeszcze kiedy <laughs> kupię, nie wiem, zobaczymy. Dziewiąte pytanie, czy pojawi się u Ciebie seria z Minecrafta? <clears throat> Jeżeli się pojawi, to tylko i wyłącznie z kimś. Z kimś, kto gra, dobrze zna się na tym i tak dalej, żeby nie było takich nudnych odcinków, gdzie gram sam bez celu. Tak mogę to powiedzieć. Tylko i wyłącznie granie z kimś. Dziesiąte pytanie. Czy żałujesz, że zacząłeś nagrywać filmy na YouTube? Nie. Zawsze to jest jakieś takie, jakby to powiedzieć, coś nowego właściwie, tak bym to powiedział. I wiadomo, osiąganie celów, spełnienie marzeń, żeby osiągnąć jakiś cel w ogóle w tym, a wiadomo jaki jest cel. Od 0 do 100, 200, 300 i tak dalej, aż do 1000, a później coraz to wyżej. Do tego można poznać takich nawet widzów, gdzieś tam mieć z nimi kontakty. Także jest to naprawdę coś fajnego. Także ja nie żałuję w ogóle, że zacząłem na nowo. Bo jak wiecie, to jest mój drugi kanał. Niektórzy wiedzą, a niektórzy jeszcze nie, ale to już nie chcę mi się do tego nawet wracać. A także to by było na tyle w tym odcinku i powiem wam tak, zostawiajcie komentarze. Znaczy pytania. Pytania do następnego Q&A w komentarzach, dawajcie jak najwięcej. No i łapki w górę, komentarze, subskrypcje. Oczywiście kto jest nowy, widzimy się w następnych materiałach. Siemka.